Nie działa. Ej, coś chyba zepsułam. Ej, to się nie kręci, to się nie rusza. Ja nie wiem, czy to ma się kręcić? Mamy wiadro. Dobra. Ej, to chyba działa. I majdać, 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 majdać. Coraz mocniej działa. Ej, serio. Nie, nie. Poczekajmy, dajmy jej chwilę. Ej, ale woda jest czarna. Czy to jest warte? Jest. Co nie działa? To się już zepsuło? Przepiąć, poprzepinać, to wam wtedy zadziała. Nie działa. Cześć wszystkim, witam Was w pierwszym odcinku Hit czy Shit, gdzie będziemy testować różne albo hity, albo shity z internetu. Skupimy się głównie na rzeczach do sprzątania i około sprzątaniowych i będą to głównie gadżety. I dziś sprawdzimy sobie przenośną pralkę. Powiem Wam na początek, ile kosztowała, bo to jest prawdziwy hit, 15,49. I ogólnie założenie jest takie, że testuję to ja, żebyście Wy nie musieli, i sprawdzimy, czy to w ogóle działa. Dziś zajmiemy się takimi brudnymi skarpetami białymi i już Wam pokazuję, jak to urządzenie wygląda. Przyszło w takim stanie. Tak wygląda, trochę poturbowane i szczerze nie wiem, czy działa, bo nie testowałam tego wcześniej w domu. Dziś robimy to na żywca i zobaczymy, czy taka pralka jest w stanie doprać takie skarpety. No dobra, czekajcie. Jezu, mogłam nie robić tej operacji przegrody. No dobra, to lecimy. Odpakujemy sobie ją, zobaczymy, czy jest w środku jakaś instrukcja obsługi. Powinna być. I w ogóle jak to, co jest nam do tego potrzebne? Ej, w ogóle to ma vibe i czuję, że to będzie działało na zasadzie po prostu frani. I że jest to po prostu jakiś mały wirnik i po prostu to będzie mieszało wodę. No i zobaczymy, czy te skarpety dojdą do jakiegokolwiek ładu. Będziemy też potrzebowali do tego detergent. No po prostu, o, mamy zwykły proszek do białego, że nie taki zwykły, niezwykły, bo z Clean Gangu, który powinien doczyścić wszystko. I mam trochę obawy, że to jednak ten proszek sobie lepiej poradzi niż ta pralka, ale nie oceniajmy dnia przed zachodem słońca i zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Dobra. Czy tutaj jest jakaś instrukcja obsługi? Coś jest, ale nie będziemy Was zanudzać i czytać jej tu. Dobra, nieważne. To powinno być mega proste. Mamy tutaj takie przyssawki, które musimy przyssać do dna wiadra albo miski. Mamy wiadro. Dobra. I teraz tak, mamy tutaj kabel USB i nie mam pojęcia, czy to jest naładowane, czy nie, czy to musi być podłączone do jakiegoś powerbanka, ale mam go tutaj, więc sobie zaraz sprawdzimy. A, dobra. Aha, dobra. Czyli mamy tak, trzy takie przyssawki, żeby przyssało się do dna wiadra i tutaj takie boczne przyssawki, żeby to dossać do ścianek po prostu wiaderka, żeby ten kabel nam się gdzieś tam nie majdał w tej wodzie. O, mocno, żeby siedziało, żeby dobrze się tam wirnikowało. Potrzymam chwilę.
W ogóle to szukałam jakiegoś rozsądnego wytłumaczenia, no po co ta pralka w ogóle, do czego może się przydać, w których momentach. I uważam, że jeżeli będzie działała, to może być to świetne rozwiązanie na przykład na kemping, pod namiot, nie wiem, na jakiś festiwal i zobaczymy, jak będzie działało, to naprawdę nie będziemy tego hejtować, wręcz w drugą stronę. Trzyma się, dobra, jest dobrze przyssane. Jeszcze zrobimy sobie ten boczny kabelek, żeby nam nie latał ten kabel gdzieś w wiadrze razem z tymi brudnymi skarpetami. No i dobra. I teraz tak, najpierw zobaczę sobie, czy to w ogóle odpali i czy to w ogóle działa. Ej, w ogóle tu nie ma żadnego włącznika. Tu nie ma włącznika żadnego. Dobra. To lecimy z powerbankiem. <laughs> Dobra, działa, to już wiem. Dobra. No to teraz tak, na razie zostawiam powerbanka z boku i idę nalać do środka wody. Myślę, że tak gdzieś dotąd naleję wody, wrzucimy skarpety z proszkiem, no i chwilę poczekamy. No myślę, że tak z 10-15 minut, żeby zobaczyć jakieś pierwsze efekty, czy takie skarpety w ogóle da się doprać. Mamy tutaj trochę błota, no takie po prostu brudne skarpety. No trochę mocno je upitoliłam, może aż za mocno, ale niektóre są takie na luźno. O, dobra, mamy wodę w wiadrze i zaczniemy od wsypywania detergentu, czyli po prostu proszku do prania białego. I teraz tak, ja Wam powiem, że wersji tych mini pralek było kilka. Ja akurat swoją kupiłam na Temu, można ją kupić i dałam 15,49, ale są też wersje, gdzie możecie kupić już cały zestaw z wiadrem. Ogólnie, tak jak mówiłam, jeżeli okaże się, że jest to spoko rozwiązanie, chociaż uważam, że można to też zrobić w rękach, to na kemping, właśnie na jakieś wyjazdy jest to całkiem spoko opcja. Dobra, dwie miareczki płynu, boże, proszku do białego i lecimy z tymi skarpeciorami. Kurczę, nie wiem, ile ich tutaj wrzucić. Nie wiem, czy wszystkie. Nie chcę zapchać tej pralki. Jakaś dobra słoma, trawa, niechaj będzie. Dobra, spróbuję wszystkie. No jak mam tyle uwalonych, to spróbujemy wszystkie od razu doprać. Niech się namoczą. Jezu, boję się trochę. Z jaką to mocą będzie działać? Co? Ej, to w ogóle się nie kręci. Ej, może to jest na jedną skarpetę albo na dwie? O co chodzi? Ja nie wiem, o co chodzi. Czy ta woda się tu podgrzewa? Ej, to się nie kręci, to się nie rusza. Ja nie wiem, czy to ma się kręcić? Nie wiem. Dobra, to zrobimy tak, no bo nie było w instrukcji żadnych informacji, że trzeba jakoś temu pomagać, więc ja po prostu zamknę to na chwilę i wrócimy za jakieś 10 minut i zobaczymy, co się wydarzyło. Potem, jak to nie ruszy, to spróbujemy z jedną albo z dwoma skarpetami. No i tyle. Ej, to by się kręciło, tylko że tutaj jest za dużo chyba skarpet. To jest spoko na jakąś jedną parę skarpet albo nie wiem, no o, dawaj, dawaj. Albo na jedną parę gaci.
Nie wiem. Dobra, odłowię trochę i zobaczymy, czy to zacznie działać. Bo w ogóle, dlaczego ja tutaj wrzuciłam tyle skarpet? Bo tutaj nie ma informacji, do ilu kilogramów jest ta pralka. Skąd ja miałam wiedzieć? Wrzuciłam 5 par skarpet, to przecież nie jest aż tak dużo. Coraz mocniej działa. Ej, serio. Coraz lepiej. Ej, czy tylko ja to słyszę? Wow, ej, dobra, działa. Działa! Znaczy nie wiem, czy pierze, ale kręci się. Czekaj, ile odłowiłam skarpet? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć skarpet jest odłowione. To myślę, że tam jakieś dwie pary się mogą kręcić. Ej, patrz, ale jest woda czarna. Ej, to chyba działa. Tylko szkoda, że na taką małą ilość no ciucha, co nie? Ale tu nie ma informacji nigdzie. No nie wiem, no dobra, no to dajmy jej chwilę, poczekamy, zobaczymy, czy się dopiorą. Zamykam to, niech sobie tutaj wiruje. Aha, czy jest głośna? Taka średnio bym powiedziała. Nie wkurza, myślę, że no właśnie pod namiot, spoko sprawa, ale czy gdzieś więcej? Nie, nie. Poczekajmy, dajmy jej chwilę. Ogólnie to działa tak, że równie dobrze ja bym mogła tam rękę wsadzić i majdać, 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 żeby to doprać, no bo kurwa. Ale ogólnie mam takie wrażenie, że ta pralka się tam dusi, tak jakby się przycinała. Ej, ale woda jest czarna. No to jest zarąbiste, bo to można wziąć i normalnie z tym iść. I się nic nie dzieje, także możecie z tym chodzić. Zarąbista sprawa z jednej strony, ale z drugiej, czy to pierze? Moje zdanie jest takie, że równie dobrze możecie wyprać sobie ręcznie, bo ten wirnik, ten wiatraczek, co tam śmiga, to możecie zastąpić po prostu ręką. I wiecie, jak dobrze tam zamerdacie, zamerdacie, potrzecie przede wszystkim, to to szybciej i lepiej się wypierze. I czy to jest warte? Jest, jeżeli na przykład nie macie tak upitolonych skarpet, jak ja tutaj wrzuciłam, albo na przykład chcecie sobie tylko po prostu odświeżyć, nie wiem, strój kąpielowy, to moim zdaniem jest to spoko. Jest to malutkie, wystarczy mieć tylko powerbanka, jakieś wiadro albo miskę, no i spokojnie można sobie odświeżyć, wiecie, nawet do płynu do płukania wrzucić, przepłukać i macie gotowe. Dobra, ja to wyłączam i zobaczymy, jak wyglądają te skarpety. Wyłączam. Dobra. A, tu przypominam, tu jest ta miska, do której wrzuciłam te pozostałe skarpety na samym początku, które się mi się nie zmieściły i trochę dusiły tę praleczkę, to musimy potem na drugi raz wyprać. Ej, no serio, 6 par skarpet, czy to tak dużo? Czy ja tak dużo wymagam? Tu takie... No właśnie, to jest to, o czym mówiłam. Tu brakuje, wiecie czego, tego przeprania. Myślę, że jakbyście zaprali sobie takie skarpety i później tutaj wrzucili na przykład do przepłukania, no to efekt byłby lepszy. Ale czy to może zastąpić normalną pralkę, żeby, wiecie, doczyścić takie brudne skarpy? No nie wiem, ile musiało się to kręcić, aż wam cały powerbank wyczerpie. Także takie do odświeżenia ok, ale do prania no One są wyprane, one są odświeżone i tak naprawdę ten syf, który tam był nalepiony, bo przyznam się, że ja po prostu chodziłam w tych skarpetach specjalnie, żeby je ubrudzić, bo po prostu po ziemi, po gołej ziemi. I no dobra, to się trochę nie doprało. Także mówię Wam, to działa po prostu tak, jakbyście sobie, nie wiem, patykiem po prostu merdali i tyle. Tutaj trzeba trochę to zaprać, także do odświeżenia spoko, do prania takie średnie. Zobaczcie w ogóle, jak wygląda ta woda w tym wiadrze. Jest czarna. No bo musi być czarna, no przecież mówię, że chodziłam po prostu po ziemi, po rabatkach. Więc będzie czarna. No trochę się wypłukało. Zaraz zobaczymy, jak mocno jest przytwierdzona ta pralka. Jeszcze raz Wam pokażę, jak ona wygląda. O, jest. Ej, myślisz, że jak włączę tak teraz, żeby zobaczyć, jak to się kręci, to się coś stanie? Czekaj. Odlepię. O Jezu, teraz to zassało. Przedtem nie chciało trzymać. To sobie odłożymy i jeszcze raz lukniemy, jak ta pralka w ogóle działa. Ja mam mokre ręce. Jezu, żeby to nie odleciało, trochę się boję. Nie działa. Czekaj. Czego to nie działa? To się już zepsuło? Czy to tylko w wodzie działa? Ale chyba, że już coś zepsułam. Ej, coś chyba zepsułam. Ej, dobra, jest przypał, bo to się zepsuło. To prało jakieś 15 minut i to już nie chce się włączyć. No, widzieliście zresztą. To i w wodzie, i bez wody już po prostu nie działa. Myślałam, że powerbank może się wyczerpał i to po prostu może działać 15... Jezu, to tylko wypłynęło, myślałam, że zaczęło działać. Ale to po prostu przestało działać. To się nie chce odpalić, tu nie ma żadnego włącznika, przełącznika, także no nie wiem, czy mogę to polecić. Zaraz będę jeszcze próbowała to, wiecie, może to musi, nie wiem, może się zmęczyło. Ej, dobra widzowie, sorry, przez chwilę po prostu nie działało. Po prostu się zepsuło na chwilę, ale znowu działa. Jeszcze raz wpinam to w powerbank i patrzcie, jak to się kręci. Jak to w ogóle działa. To jest taki wiatraczek po prostu, o. Widzicie? Działa. Także myślę, że na kilka razy możecie zabrać i jakby wam nie działało, to spróbujcie drugi raz. Przepiąć, poprzepinać, to wam wtedy zadziała. Także ogólnie, nie wiem, no po prostu nie mam zdania na temat tego sprzętu. Uważam, że jest totalnie no, bezużyteczne, tak z jednej strony, a z drugiej strony jak wam się nie chce majdać w wiadrze z wodą i z jakimś detergentem, to spokojnie możecie to wziąć sobie na jakiś kemping, na wyjazd, na festiwal, wrzucić koszulkę, strój kąpielowy i po prostu przepłukać. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.